Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj taki troszkę nietypowy film, ale już Wam mówię, jak to się stało. Otóż jakiś czas temu dostałam wiadomość na co ja dostałam? Na maila, że oglądamy od jakiegoś czasu, obserwujemy Twój kanał YouTube i chcielibyśmy, żebyś, czy wyrazisz zgodę na przetestowanie naszego produktu. Wiecie, znowu to było jakieś chińskie, coś tak jak wtedy ten In Love Arts, byłam trochę taka niepewna, musiałam wszystko posprawdzać, o co chodzi, podogadywać się i okazało się, że to jest firma, która jest jakby, nie wiem czy producentem, czy bo ja też tak nie wnikałam do tego, tych obrazów diamentowych, tych obrazów, które wiecie, wykleja się tymi diamencikami. Mówię, kurczę, super fajnie, no fajna przygoda, zobaczymy, co to jest. I oni powiedzieli mi, że mam sobie wybrać, którykolwiek obraz mi się podoba. Jedynym warunkiem właśnie tej współpracy jakby było to, żeby ten pakunek otworzyć, nagrać z otwarcia, sobie tylko jeszcze nożyczki wezmę, nagrać filmik z otwarcia tej paczuszki i potem z gotowego produktu. Sorry, ja sobie tak podsuwam. I strona, jakby firma, strona nazywa się Everydayedeals. Natomiast tu widzę nadawca Fast Pro z Łodzi. Nie wiem jak to, na czym to działa. Zastanawiam się, czy... Wiecie, nad czym się zastanawiam? Czy to nie było gdzieś tu mi na granicy zatrzymane i widzicie, bo jest jakby naklejka. No ale nie, bo naklejka jest na... Nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa. Made in China, więc nie wiem. Do mnie napisała firma, która nazywa się Everydayedeals i z nią korespondowałam i z nią jakby dogadywałam szczegóły. Czekajcie, sobie tu poodsuwam. A więc, moi drodzy, otwieramy. Otwieramy paczuszkę. Mam nadzieję, że nic tutaj nie nacięłam. O, jest to wszystko. Czekajcie. Otworzymy sobie. Ja wszystkie dane podam pod filmem. Namiary na ten sklep. Tam będziecie mogli... Czekajcie, bo ja nie chcę nic tu uszkodzić. Dostać z rabatem.
O, jest, a mogłam tutaj. Uwaga, otwieramy i tak paczuszka wygląda w środku. Zobaczcie, sobie to tutaj odsunę. Wezmę sobie może teraz tak naprawdę, jestem jakaś taka trochę przewrażliwiona. <laughs> Łapki sobie odkażę, bo to nic nie szkodzi, prawda? A lepiej odkazić. No, trochę się tu zgniotło z jednej strony, ale to są chyba takie te boczne elementy, więc nic temu nie będzie. Jeszcze raz powtarzam, Everydayedeals. Wszystkie linki pod filmem. Ja oczywiście, wiecie, teraz sobie go zobaczymy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że w tym okresie świątecznym będę miała czas, żeby ten obrazek wykonać. <laughs> Więc potem pokażę w całości, jak to będzie wyglądało. Czekajcie, rozłożymy sobie go w cały. Prawda jest taka, że ja wzięłam jeden z tych większych, no bo o rany boskie, ile miliony kropeczek, zobaczcie. Boże, jak to się, ale zobaczcie, jak to się pięknie mieni. Zaraz sobie to zobaczymy. Słuchajcie, to będzie zabawa niesamowita. Może trochę taki odstresowacz. Ja na pewno sobie to pod coś rozłożę, żeby mi się to wyprostowało. Tutaj są... To jest chyba do łapania tych elementów. Zaraz zobaczymy sobie. To nie wiem. To, ach, to chyba jest, żeby robić te... Wiecie, tu to tak sobie dziubnąć i tu chyba się... Czekajcie. I to chyba ten klej się tutaj robi. Mam rację? Czekajcie. O, chyba tak, widzicie? To jest taka ta... To się przyda potem też do jakichś drobnych rzeczy, którymi ja się zajmuję. Nie wiem, ile muszę tego tu wcisnąć, ale chyba tak, żeby to, widzicie... O, faktycznie klei się. No świetne to jest, mega. I tutaj się wsypuje te koraliki. Zobaczymy sobie zaraz jeden z nich. Trochę Wam poszuszczę, ale no wiecie, muszę to otworzyć przed kamerą, więc... O, otwieram. Bardzo ostrożnie, żebym tu nic nie rozwaliła. I teraz mamy... O, jak to jest fajnie zrobione, zobaczcie. Wow, cały sznurek. No więc widzicie, tu są poszczególne kolory, które będę wykorzystywała tutaj w tym moim obrazku. I chyba każdy kolor ma symbol i numer 26, 25, widzicie, 24 i tak dalej, ale śliczne te kolory są, zobaczcie. Ten jest piękny. Więc mamy jedne, tu mam, ale piękne odcienie tego niebieskiego są, spójrzcie. I one są takie, jest tu któryś odwrócony po tej prawej stronie.
One są, wiecie co, nie wiem, jak będę już potem to wyklejać, to pokażę Wam bardziej jakby takie mini półperełki, które są lekko ścinane pod kątami różnymi, coś jak te moje ulubione kryształki z Primy, czy z czego to było, już też nie pamiętam. Nie wiem, czy byłby tu taki, o, na którym byłoby to bardziej widać, ale one są tak maleńkie, że to jest nierealne, żeby to zobaczyć. Nawet jakbym chciała Wam pokazać, nie chcę tego rozrywać, zastanawiam się już, do czego to przesypać sobie, bo wiecie, jak ja rozetnę, no to będę musiała do czegoś to przesypywać, więc najpewniej sobie zrobię to, mam woreczki strunowe i do tych woreczków sobie to poprzesypuję, żeby to się nie namieszało i nie zniszczyło. To jest fantastyczne. Mega się to klei, super, więc zobaczymy, jak będzie się działało. I to jest takie chyba, że tu wsypujemy te kuleczki do środka i sobie stąd je nabieramy i wyklejamy na ten obrazek. Bardzo fajne, poręczne to jest takie, taka rurka pracy. Ale ja sobie myślę, czy nie można tu wsypać, ale one chyba się tak nie ułożą. Nie wiem, czy one się tak tutaj, jakby je wsypać tu do środka i potem wyklejać. Mogą spaść. Nie, no nie wiem, Jezus, ale ze mnie jest złość, słuchajcie, no nie, bo przecież to jest zatkane. Ach, geniusz, geniusz. Dobra, wkładamy, żeby się nic nie zgubiło. Odkładamy sobie na bok i rozkładamy ten obrazek i zaraz go zobaczymy, spójrzcie. I tak jak mówię, ja sobie go gdzieś wyprostuję. O, na razie go tutaj zablokuję, żeby mi się nie zamykał. To jest size 90 na 40. To chyba nie jest jeszcze taki największy, ale on mi się po prostu podobał. To są takie, widzicie, jakby maki białe, które tutaj tak sobie pięknie wrastają i no nie wiem, no spodobał mi się najbardziej, bo uznałam, że sobie go powieszę tu w pracowni, gdzie będę warsztaty. Tutaj ten obrazek może nie jest taki bardzo widoczny i uznałam, że on będzie mi fajnie pasował do mojego tutaj kącika warsztatowego, gdzie będziemy pracować, będzie na ścianie, ale zobaczymy. I teraz słuchajcie, tu się widzicie? I to jest klejące. To się mocno klei, nie będę tego dotykać, bo to zatłuszczę. I tu jest tabela, czyli będziemy wykorzystywać, jeszcze sobie zerknę, czy tutaj jest dalszy ciąg numeracji. Nie, tu też jest od 1 do 26. Więc tutaj mamy tabelę i ona ma od 1 do 26 jest kolorów. I my sobie jedziemy, czyli mamy jedynkę, no może powiem 26, bo mam go tutaj przy sobie. To jest tutaj, tu mamy 26. 26 to jest R, czyli wszystkie, Jezu, ale tu będzie można dostać skrętu oka. Słuchajcie, wszystkie pola, na których jest literka R, szukam, nie widzę.
Będziemy musieli wykleić białymi perełkami, jeżeli ja to dobrze zrozumiałam, ale chyba tak. No na razie nie widzę żadnego R i to mnie rozbawia bardzo. <laughs> Ale o, jest tutaj. Dobra, tu są. W niektórych miejscach jest to R, czyli każdy ten jakby opakowanie z tymi poszczególnymi elementami, kuleczkami, tymi półperełkami ma podany swój numerek i ten numerek ma odpowiednik. Tutaj kolorystyka jest też przedstawiona, tych wszystkich tu oznaczeń na naszej tablicy. Widać, że tu najwięcej jest tych trójek, czyli czarnych, i też jest sporo tych woreczków właśnie z czarnym kolorem, bo on idzie tutaj, jest u spodu i jest właśnie aż do góry te łodygi idą, aż mnie kręci już, żeby to robić. Ja podejrzewam, że to się jedzie po prostu nie w tę stronę, no bo on jest długi, tylko lepiej będzie jechać w tym kierunku, czyli odginać sobie po troszeczku i jechać tak, wiecie, rzędami. No trochę to będzie skomplikowane, bo wiecie, to puzderko jest tylko jedno. No tu mamy trójeczka, czyli tu będzie trójka X, czyli tu będziemy wyklejać dziewiętnastką, takim granatem. Znowu trójka, ósemka, czyli takim innym odcieniem granatu. Tu już jest 4, taki jakiś niebieski, ale piękne są te kolory. No i jedziemy w górę aż do D. I nasze D to jest tutaj numer 21. No moi drodzy, czeka mnie fantastyczna zabawa. Nic, zobaczcie, jakie piękne są te kolorki tutaj. No ten fiolet jakoś mnie nie zachwyca, mam nadzieję, że jest go tu najmniej, bo ja, wiecie, nie przepadam za fioletowym i to jest numer 15, to jest MK, on dosyć sporo go tu jest. Nie przepadam za fioletowym, ale wiecie, uznałam, że i tak jest go tutaj mało, a sam ten obraz bardzo ładnie tutaj wyglądał, taki był, no ujął mnie. Najbardziej z tych wszystkich, które tam były, ta kolorystyka pasowała mi tutaj. Zobaczcie, jest tego mnóstwo. Najwięcej jest tych czarnych trójek. Jakoś się tutaj odnajdziemy, słuchajcie. Jest tego bardzo dużo, ale mam nadzieję, że zabawa będzie fantastyczna. Myślę, że ten świąteczny czas będzie idealny do tego, żeby po prostu spędzić go z dziećmi. Możemy wyklejać razem, chociaż w sumie mam tylko jedną pałeczkę, ale myślę, że dzieciaczkom odstąpię. Na zmianę będą sobie robić. Tutaj się zaplątały jakieś fioletowe w tych różowych. Także co, kochani, no. Pozostaje zabrać się do działania. Mam nadzieję, że będzie się to fajnie robiło. Jestem ciekawa efektu końcowego. Widziałam już takie obrazy zrobione wielokrotnie, nawet chyba którejś z naszych dziewczyn, ale nie potrafię sobie przypomnieć teraz kto. Takie obrazy Bea, może Bea albo nie Bea? Któraś z dziewczyn z zagranicy. Tyle pamiętam. Dosyć tam sporo tych obrazów robiła. Także będziemy testować.
Napiszcie, czy Wy też mieliście styczność już z tymi obrazami, czy je robiliście. Mi się wydaje, że nawet w polskich sklepach gdzieś widziałam takie do wyklejania, tylko one kosmiczne pieniądze kosztowały. Nie wiem, skąd te ceny wzięli, ale tak to wygląda, więc co, no słuchajcie, gdzieś tu postaram się podczas pracy trochę nagrać urywków, jak to będzie się robiło. Oczywiście nie jestem w stanie całego, bo ten obraz jest bardzo długi, <laughs> tak prawie metr ma, więc no 95 cm, więc i tutaj też jest taka sama ściąga, zobaczcie, z drugiej strony, jak już będziecie przy końcu, o tutaj, żebyście nie musieli wracać do początku. Także jestem bardzo zaintrygowana tym, jestem bardzo ciekawa. Długo czekałam dosyć, aż paczuszka przyjdzie. Ona bardzo długo w Polsce wisiała i podejrzewam, że gdzieś tam była, może sprawdzana. Także tak wygląda prezentacja, tak wyglądają materiały, z których będziemy robić i zobaczymy, kochani, co z tego wyjdzie. Także zapraszam chętnych do zobaczenia, jak mniej więcej to tak po drodze wyglądało, jeśli uda mi się parę ujęć zrobić i ten efekt końcowy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.